Siemanko, dzisiaj pokażę Wam świetną grę o żywiołach. Zapraszam.
RemixGames.
Są gry, które od pierwszych minut pokazują, że nie chodzi tylko o przejście poziomu, ale o pewien rodzaj zabawy samym światem, pomysłami czy mechaniką. Wildfire od Sneaky Bastards właśnie należy do tej kategorii. Na pierwszy rzut oka wygląda jak klasyczna, dwuwymiarowa skradanka w pixel arcie, ale już po kilku minutach orientujesz się, że trafiłeś na tytuł, który robi rzeczy inaczej i robi je z taką radością, że trudno się nie uśmiechnąć. Wyobraź sobie zwykłą, spokojną wioskę. Nagle spada meteoryt, a ty, totalny przeciętniak. Zyskujesz moce, które każą ludziom uznać cię za wiedźmę. I to taką do spalenia, a nie do konsultacji w sprawie przyszłego plonu ziemniaków. Arcyksiężna od razu wysyła swoje wojsko, bo nie ma nic straszniejszego niż człowiek z mocą ognia, wody i manipulacji kurczakami. I od tego momentu zaczyna się gra, która wciąga głównie tym, że daje ci wolność pełnego kombinowania. Wildfire działa na bardzo prostym założeniu. Masz moce żywiołów, a poziomy są tak zaprojektowane, żebyś mógł przejść je na milion różnych sposobów. Co ważne, gra nie powie ci zrób to tak albo tak. Tu masz się bawić. Jeżeli chcesz się prześlizgnąć pod nosem strażników jak duch, proszę bardzo.
Huh?
Jeżeli chcesz przypadkiem podpalić pół lasu i zobaczyć chaos, który z tego wyjdzie, też możesz. Jeżeli z natury jesteś samozwańczym piromanem, to gra nawet nie mrugnie okiem. A jeżeli chcesz w pięć sekund ograć przeciwnika dowolnym żywiołem, żeby przestraszyć go tak bardzo, że sam skoczy z urwiska, też super.
Każdy żywioł działa inaczej i daje tak odmienne narzędzia, że nie da się nudzić. Same żywioły podzielono na trzy główne gałęzie: ogień, wodę i ziemię. Każdy z nich ma własne drzewko umiejętności. Od podstawowych mocy w stylu przywołania kuli ognia z najbliższego płomienia, przez wodne bańki do szybowania, aż po manipulowanie roślinnością i ziemią, która potrafi zasłonić cię przed wzrokiem strażników. Do tego pod spodem siedzi jeszcze osobne drzewko ducha. Pasywne ulepszenia, które zwiększają twoje zdrowie, zasięg przejmowania żywiołów, czas trwania danych efektów, czy ułatwiają ciche poruszanie. Wszystko to rozwijasz za punkty zdobywane za styl gry. Im sprytniej, im czyściej, im odważniej korzystasz z mocy, tym szybciej twoja postać rośnie w siłę. To właśnie te małe pomysły budują urok gry. Tworzysz bańkę, żeby szybować nad przepaścią, rozsypujesz trawę, żeby wykonać kieszonkową wersję Ocean Eleven, zmuszasz kurczaka, żeby pomógł ci latać. Scena absurdalna, ale kapitalna. Każdy taki moment powoduje, że zamiast standardowego przeszedłem poziom, myślisz bardziej: ej, ale to było genialne, muszę zrobić to jeszcze raz, no ale inaczej. I dokładnie o to chodzi. Co ciekawe, gra nie kara cię za to, że nie jesteś mistrzem skradanek. Jeśli z natury grasz agresywnie, śmiało. Gra daje ci tak zwane punkty Spirit za szybkie i ciche przejścia, ale nie zamyka drogi tym, którzy wolą wywołać małą apokalipsę na mapie. To jest bardzo zdrowe podejście, bo sprawia, że Wildfire jest dostępne dla tych, którzy nie żyją w cieniu jak zawodowi ninja. Gra zachęca do stealthu, ale go nie wymusza. A to ogromna różnica. Ale prawdziwa magia zaczyna się w kooperacji.
Ooh, look, a spirit flame.
Should spread the fire.
Oh. Hey, you're not trying to hit me, are you?
I was throwing you a fireball back.
Tryb co-op w omawianej grze to czyste złoto. Sama gra solo już ma mnóstwo zabawy, a ile dopiero, gdy gracie z kimś obok. Zaczyna się komedia pomyłek. Ktoś nie spojrzy pod nogi i wpadnie w kolce. Ktoś inny podłoży ogień tam, gdzie absolutnie nie trzeba. A reakcje w stylu co ty robisz? Miało być cicho. Potrafią przebić najlepsze momenty, jak za starych, dobrych platformówek. Widać, że twórcy, czyli Sneaky Bastards, budowali ten element z pełną świadomością tego, jak ludzie naprawdę grają wspólnie. Do tego dochodzi proste sterowanie, cały czas widoczne na ekranie oraz możliwość natychmiastowego przełączania się między trybem solo a kooperacją. Zero kombinowania, wchodzisz, grasz, bawisz się. To jest bardzo rzadkie, zwłaszcza w indykach.
Well, if you...
No, if we just set the leftmost bridge on fire. The other thing is we need to get fire over to those barrels.
Mm-hmm. Okay, so which one was the whistle again?
Uh, left bumper.
Left bumper?
No oczywiście idealnie nie jest. Wildfire ma swoje drobiazgi. System wskrzeszania partnera potrafi irytować, bo prompt, jak zawsze, o pół kroku obok ciała. Z kotami o nazwie Bobcats gra czasem miewa problemy z fizyką i potrafi wepchnąć gracza w sam środek ataku. Checkpointy czasem robią co chcą. Raz zapiszą się, raz nie. W zależności od humoru. Na szczęście poziomy są krótkie, więc nie jest to tragedia, ale frustracja się pojawia. Technicznie gra broni się bardzo dobrze. Pixel art jest kolorowy, żywy, pełen energii, efekty żywiołów wyglądają świetnie, a animacje mają w sobie ten urok dawnych produkcji, które nie próbują być poważne, tylko kreatywne. Dźwięki potrafią zaskoczyć, zwłaszcza ryki przeciwników, które są tak głośne, że trudno nie parsknąć śmiechem. Ale to też buduje charakter tej gry. Wildfire jest kolorowe, nie boi się humoru i nie udaje czegoś, czym nie jest. Najważniejsze jednak jest to, że gra potrafi wciągnąć także ludzi, którzy normalnie unikają stealthu. Jeżeli nie lubisz skradania, Wildfire może cię zaskoczyć. Pozwala grać po swojemu, ale jednocześnie nie gubi swojej tożsamości jako skradanki. Robi to, czego wiele poważnych gier nie potrafi. Zachęca, ale nie zmusza.
Wildfire to gra, która nie tylko pozwala ci się bawić samą mechaniką żywiołów, ale wręcz cię do tego prowokuje. To świetny przykład tego, jak niewielkie studio może stworzyć coś świeżego, lekkiego, pomysłowego, no i po prostu przyjemnego. To nie jest ten tytuł, który zrewolucjonizuje gatunek, ale to gra, z którą spędzisz kilka wieczorów i będziesz miał wrażenie, że czas minął szybciej niż powinien. A jak na produkcję niezależną, to cholernie dobra rekomendacja z mojej strony.